Cześć, witajcie, Serafin Ekspedycje. Z tej strony za chwilę kolejny film. Ja jestem na szlaku, w podróży, w ekspedycji. Was proszę o subskrybowanie, lajkowanie, komentowanie, zostawiajcie ślad. Bardzo mnie to motywuje, bardzo mnie to cieszy, gdy ktoś ogląda, gdy ktoś patrzy, gdy ktoś pobiera sobie trak na przykład, a później podąży tym szlakiem. Także zapraszam teraz na film, a Was proszę o pozostawienie śladu po swojej obecności. Na razie, hej! O, pierwsze większe podejście, sto sześćdziesiąt trzy metry do góry, tętno sto pięćdziesiąt. Ale fajnie. Teraz cały czas leśna droga, osiemset metrów wysokość. I podążam dalej. No, takie piękne polanki nagle mnie zaskakują ładnie. Tam jest jakiś widok. cztery tysiące dwieście metrów przeszedłem. Pierwszy odpoczynek. Oczywiście nieśmiertelne ciasteczka z Ceskala zjadam. Zajęło mi to godzinę. Tętno sto dziesięć. Średnia cztery prawie kilometry na godzinę. Piękny widoczek tutaj mam. Jestem na Przełęczy Cichej, siedemset ileś tam metrów nad poziom morza. O, ta woda jest ze źródła. Tu niedaleko jest źródło według map. Gdzieś tam sobie skręca i stamtąd sobie ciecze to woda krystalicznie czysta. O, kolejne podejścia w drodze na Jałowiec. Uff, sto sześćdziesiąt tętno. Ja sobie popiję ze swojej rurki konwergencyjnej. Konwersyjnej. Reklamowałem ją, opisywałem ją parę lat temu i dalej działa. A mam po prostu kabelek z tyłu podłączony do butelki. Nie muszę się rozpakowywać za każdym razem, aby się napić. I mogę iść dalej. Co widać, że zbliżam się już do Jałowca, czterdzieści minut, bo szlaki coraz szersze, ławeczki. O, jak widać tutaj przestrzał duży.
No, jeszcze trochę i witamy tysiączek. Tysiąc mamy. czterysta sześćdziesiąt pięć suma podejść. Jak na razie Jałowiec ma tysiąc sto jedenaście metrów nad wysokość morza, więc jeszcze trochę do góry mnie czeka. No i to szczyt, tam gdzie krzyż, szczyt Jałowca, tysiąc sto jedenaście. No i teraz pójdę w tym żółtym na Lachów Groń. No jeszcze piękne widoki ze szczytu Jałowca, tysiąc sto jedenaście metrów nad poziom morza. No to taka ciekawostka widokowa, tam jest widoczna Babia Góra, ten najwyższy szczyt. Teraz na samym środku kadru mamy. Tam jeszcze widzę, że w niektórych delikatnie zalega śnieg, w niektórych partiach. Ale to już pod tysiąc, powyżej tysiąca grubo. A ja podążam dalej. No jak to mówią, ujęcia po prostu bajkowe. No i zobaczcie, tak, i tam w oddali widać taką, o, teraz drużynkę, pewnie tam dojdę. Cudnie. No a teraz można zobaczyć z drugiej strony to, co przed chwilą pokazywałem, tą skalistą drogę, właśnie jestem na niej. Tam u góry w centrum kadru jest Jałowiec i zbliżmy sobie. I tą ścieżyną, którą widać, ja sobie schodziłem przed chwilą. I jeszcze sobie tutaj troszkę skręcę, żeby zobaczyć widoczek. Ponoć fajne miejsce widokowe jest już tutaj w pobliżu. A tam babia, cały czas przede mną babia. Czerniawa Sucha, tysiąc sześćdziesiąt dwa metry, tak oznaczona. Dalej widok z Czerniawy Suchej. Chwalę Ciebie, Boże, za te cuda natury. Jestem na szczycie Beskidek. No stąd już widać formalnie Babią Górę. Centrum kadru tam. Jeszcze pójdę kawałeczek tutaj, wybadać, co tam na mapie C Z jest za fajne, fajne miejsce widokowe.
Brak słów, tak cudne miejsce. To jest punkt widokowy za szczytem Beskidek. Na mapach C Z oznaczony oczywiście. Polecam. Fantastyczne miejsce. To jest tysiąc pięćdziesiąt metrów bodajże. Tam przed chwilą szczyt, który zdobyłem. A tam Beskidek, sam szczyt Beskidka. No, dziś oprócz specjalnych ciastek dostałem turbo specjalne naleśniki, trzy sztuki od żony wraz z chusteczkami, żebym mógł przetrzeć dłonie i ruszyć raźno do przodu. Także teraz biwak popiję. Jest za mną dziesięć kilometrów. Zatrzymałem się na tym Beskidku, bo naprawdę mnie urzekł. Przede mną jakieś dwanaście według map C Z. trzy godziny jestem w drodze. To jest Lachów Groń, tysiąc czterdzieści pięć. Henryk tu był. Zgadnijcie jaki, w tysiąc dziewięćset drugim roku. No i to jest taka końcówka kamiennego. Tam już słychać Koszarawę w tle. No jestem, dotarłem do rzeczki Koszarawa. Szlak jest, tylko trzeba przejść na drugą stronę. Więc szukamy gdzie. Szlak, kierunek. No jest. Most wiszący. No taki widoczek tutaj, a prawie dziewiętnaście kilometrów w nogach. Ponad tysiąc metrów do góry. No zmęczony jestem. Powiem, że tu szlak chyba wymagający, albo ja już kondycji takiej nie mam.
Mam nadzieję, że to słychać. Świerszcze zaczynają grać. A ja kończę. Półtora kilometra do samochodu. Ale jestem zmachany. Pogoda chyba się kończy też.